Dobra, słuchajcie, przyjechała wczoraj moja bestia z remontu silnika. Słuchajcie, pojechał na głowicę, się okazało, efekt domina, poleciało wszystko. Tak naprawdę prawie 30 koła tam bez tysiaka poszło. Powiem wam, że później się nie ma co dziwić, że te samochody osiągają takie kwoty. Jeśli sam silnik 30 tysięcy, a to i tak jest. Znam przypadki, gdzie kosztowało to dużo drożej. Więc już wam pokażę, jak ten samochód wygląda. Już, o, ciach, tu jeszcze tempomatu nie ma, ale jest wszystko wyremontowane, słuchajcie, wszystkie panewki, wałki, to jest wersja 300 konna, wałki były zrobione, wał szlifowany, głowice, wszystkie wtryskiwacze. No powiem wam, że się go nie mogłem doczekać. Patrzcie, jak się ładnie, kurde, prezentuje. Nie wiem, czy to tak będzie widać. Patrzcie sobie tutaj. O, tu jak od spodu wygląda. No słuchajcie, no nowy wóz, nowy wóz, można by tak powiedzieć. O, ciach. O, tak żeby to wszystko było widać. Ja go kiedyś tam na kanale pokazywałem. A, coś się już ubrudziło. Słuchajcie, wydech z nierdzewki. Zrobiony w połowie, ponieważ on ma X-pipe'a fabrycznego, więc nie chciałem tego zmieniać. Słuchajcie, z tej strony tutaj tak samo, patrzcie, ja się tym kurde jaram, te spineczki, to wszystko jest zrobione. Teraz słuchajcie, wlecą do niego lampy. Zamontuję lampy, czarny grill, bo taką mam wizję na ten samochód. Halogeny ma pomarańczowe, ponieważ to jest wersja na rynek francuski. Wam pokażę w środku, jak wygląda. O, tutaj wam nie pokażę, bo jest zamknięty. Już wam pokażę, jak to wygląda z tej strony. O, ciach, słuchajcie, drewienka też wykonaliśmy my. Kierownica oczywiście będzie inna, oryginalna. Fotel tylko pomaluję, przelakieruję ładnie, żeby to wyglądało. Nowa podsufitka, jeszcze kanapę inną zamontuję. Słuchajcie, wszędzie wszystko jest zalane woskiem, więc myślę, że ten samochód posłuży jeszcze długie, długie lata. Też się zastanawiam, co z nim robić. Czy go sprzedawać, czy nie. Zobaczymy jeszcze, słuchajcie, ta linia. Wszystko. Kurwa, stał w warsztacie i wygniotka. Słuchajcie, linia drzwi, no wszystko się naprawdę ładnie schodzi. Także słuchajcie, będę na pewno wrzucał ten samochód, już będzie poskładany cały. O, tam wszystko też ładnie widać, jak to się prezentuje. Przewodziki bardzo często urywają się te przewody. Mi się udało je odkręcić. Dałem je oczywiście też do ocynkowania, żeby to ładnie wyglądało. Także słuchajcie, ja myślę za 2 tygodnie, 3, bo mam tam dwa takie tematy, które muszę rozpocząć.
Za 2-3 tygodnie zacznę z tym autem robić. Wrzucę błotniki, bo to wszystko już jest gotowe, polakierowane, lampy, czarny grill, tak jak mówiłem, fajnie bez obniżony, bez na sprężynach AMG, więc będzie się fajnie prezentować. Także słuchajcie, jak jesteście ciekawi, jak ten samochód będzie miał efekt końcowy, subskrybujcie i oglądajcie mój kanał. Więc tyle, dobra, słuchajcie, nie przedłużam, bo zaczynam gadać jedno i to samo. Na razie, heja, cześć.